Witam Państwa. Chciałbym Państwa z prawdziwą przyjemnością zaprosić na siedemnaste Zaduszki Jazzowe. Koncert ten odbędzie się piętnastego listopada o godzinie siedemnastej w Miejsko-Gminnym Domu Kultury w Końskich. Niestety na ten koncert nie będziemy mogli zaprosić publiczności. Jak Państwo wiecie, trudne czasy wymagają od nas tego, żeby tego typu koncerty przeprowadzać bez udziału publiczności. Tak będzie też w tym przypadku. To będzie koncert online, ale będzie to koncert na żywo. piętnastego listopada o siedemnastej zapraszam Państwa do swoich komputerów i do bycia razem z nami. Będzie fantastyczny zespół. Kwartet Kuby Kowalskiego. Mogę powiedzieć tak o nich, młode wilki polskiego jazzu. Będzie, będzie naprawdę co słuchać. Wchodzicie Państwo na stronę facebookową portalu T K N dwadzieścia cztery albo na Facebooka Miejsko-Gminnego Domu Kultury w Końskich. Bądźcie z nami piętnastego listopada. Będzie czadowo.